Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxses, witam was w kolejnym poradniku z Minecrafta na moim kanale. Jest to poradnik na wersję najnowszą, jaka jest, czyli jeden czternaście dwa. Jeśli dobrze kojarzę, to jest chyba teraz taka wersja. Macie napisane w opisie, na, na jakiej wersji to działa, aczkolwiek no wstecz to raczej też będzie działać, bo tu zbyt dużej filozofii nie ma. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zapadnie. Na potwory, no i na graczy w sumie też, jak macie jakiegoś mniej sprytnego kolegę, bądź e, zrobicie to w takim miejscu, żeby to było jak najmniej widoczne. No ja tutaj zrobiłem to, żeby jak najbardziej wam pokazać, o co w tym chodzi. E, więc tak się to prezentuje, taki, można powiedzieć, goły mechanizm. E, no wiadomo, staniemy sobie tutaj i teraz jak z tego zejdziemy, to od razu się wszystkie tłoki chowają. No, na tej zasadzie to działa. I teraz tak, yy, mamy wszędzie, wiadomo, od dołu tłoki, które są już mm, otwarte, w sensie wysunięte są z obydwu stron. I teraz kładziemy sobie takie tłoki. Tak, wiadomo, tutaj wszystko powinno być pozakrywane, ja wam to pokazuję z racji, że po prostu na potrzeby odcinka. No i tak, mamy sobie pierwszy tłok. Mm, jak gdyby możecie to zrobić w każdym miejscu, nie? Na przykład tutaj też to możecie zrobić. Ja to zrobiłem po prostu na początku, no bo jeśli nas ktoś goni, no to on biegnie za nami, no i wpada, nie? No yy, i tak. Ja sobie to tutaj ustawiłem w tym miejscu, zrobiłem sobie pochodnię, yy, która zasila po prostu wszystkie tłoki, jakie są. Tutaj wiadomo, mamy opóźnienie, bo gdyby opóźnienia nie było, to tak szybko by się otworzyły i zamknęły tłoki, że moglibyśmy nawet nie wpaść na dół. Dlatego ja sobie tutaj dałem opóźnienie na dwa pełne opóźnienia na repeaterze. E, wiadomo, możecie to zrobić według uznania, tak samo z długością. Jeśli e, będziecie chcieli zrobić dłuższy, na przykład taki nawet most możecie z tego zrobić, który się chowa, jak ktoś po nim przejdzie, e, no to wystarczy po prostu tutaj gdzieś dodać, e, wiadomo, kolejne repeatery tutaj poprzekładać, żeby wydłużyć sygnał. Mm, także tak się to mniej więcej prezentuje. E, mówię, no mechanizm możecie schować bardziej. Ja to zrobiłem takie, mm, takie na wierzchu po prostu wystawione. I teraz tak, e, tutaj wszędzie mamy, wiadomo, pistony. Tutaj też są po prostu pistony, nie? Tak jak z tej strony tu o. Położony jest piston, tu na niego jest pochodnia, wszystko się zasila. Tutaj widzicie, z jakim opóźnieniem, jeszcze wam to pokażę na kamerce e, z trzeciej osoby. Klikam. E, czekaj, bo żebym nie kliknął. Co się podziało teraz? Halo, halo. Boże, kurczę, roz... rozbroiłem to i... I co tu się podziało teraz? Halo, halo baza.
Aha, dobra, to mi spadło. Brawo ja. E, tia. No i działa to po prostu na tej zasadzie, co zresztą już widzicie, ja wam to mogę w sumie też e, zademonstrować na przykładzie jakiegoś tutaj potworka. E, zrespimy tutaj jakiegoś, jakiegoś zombiaka. Lekka zamuła, nie ogarnąłem, że po prostu mi się te haczyki tutaj usunęły. Ale dobra, aha. Robimy sobie... Sam zresztą spadł, spoko. Zrobimy sobie noc. No może to jedynie nie działać w przypadku, w przypadku tych. W przypadku... Mm, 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 e, jakim jest, no? Kurde, mi słowa brakuje. Pająków, nie? W przypadku pająków to może nie działać, ale ogólnie to na wszystkie takie potworki działa jak najbardziej, no mówię. Na graczu też to zrobicie, jeśli macie tam jakiś serwer, na którym znacie, e, gracie z kolegami, też bez problemu można to zrobić. Myślę, że spoko. Nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii, wiadomo, że szło to zrobić w jakiś bardziej skomplikowany e, sposób. Można było zrobić, że ten tłok do tego robi jakieś tutaj dzikie triksy, ale no postanowiłem, że zrobię to w prosty sposób, tak. Wiadomo, możecie sobie tutaj skrócić sygnał, nie? Zrobić na przykład takiego trika tu, takiego trika tutaj. Tak, i teraz się szybciej chowa. No. No tak się to prezentuje. Myślę, że każdy da radę sobie to na spokojnie zrobić. No nie ma tu dużych kosztów ani filozofii, także to będzie na tyle w tym filmie. Piszcie koniecznie, co mógłbym jeszcze dla was zrobić yy, za poradnik, z czego, z jakiego mechanizmu. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!